Pojawił się pomysł przebudowy wyjazdu z chrzanowskiego Lidla. Z propozycją do władz miasta zwróciła się radna Małgorzata Kowalska.
Wniosek pojawił się podczas posiedzenia jednej z komisji Rady Miejskiej, w której uczestniczyła wiceburmistrz Bożena Jopek. Dyskutowano o sprawach bezpieczeństwa i tu propozycja Małgorzaty Kowalskiej, by poprawić sytuację na skrzyżowaniu ulicy Pogorskiej, Chechlanej i wyjazdu z Lidla. Jak mówiła radna, pierwsze rozmowy z władzami miasta w tej kwestii były jeszcze w poprzedniej kadencji. Wówczas nie udało się tematu doprowadzić do końca, ale zdaniem Kowalskiej sprawa jest wciąż aktualna. Tym bardziej, że według zmienionych przepisów wkrótce przy wyjeździe z parkingu przy markecie pojawi się tablica informująca o tym, iż jest to droga wewnętrzna. Z takim wnioskiem do właściciela sieci wystąpiła już policja. Tymczasem nie wszyscy kierowcy pamiętają o tym, że w przypadku wyjazdu z drogi wewnętrznej obowiązują nieco inne reguły niż przy wyjeździe z drogi podporządkowanej.
W przypadku drogi wewnętrznej osoba, która wyjeżdża spod marketu, jest tą osobą, która opuszcza to skrzyżowanie jako ostatnia.
Matiasik przyznaje, że to skrzyżowanie jest dość niebezpieczne, zwłaszcza ze względu na zakręt na ulicy Pogorskiej, który utrudnia widoczność przy wyjeździe z parkingu przy markecie. Jego zdaniem propozycja radnej Kowalskiej, by zastanowić się nad budową w tym rejonie ronda zamiast skrzyżowania, nie jest zła.
Jako policja na pewno będziemy bardzo przychylni, z uwagi na to, że no każda inicjatywa w zakresie poprawy bezpieczeństwa no dla nas jest jak najbardziej cenna.
Na razie to tylko pomysł. Droga do ewentualnej realizacji jest bardzo daleka. Po pierwsze, do Powiatowego Zarządu Dróg w Chrzanowie, który administruje ulicą Pogorską, musiałby wpłynąć wniosek w tej sprawie. Po drugie, przed podjęciem decyzji o wprowadzeniu zmian trzeba byłoby sprawdzić kilka kwestii.
Należałoby się pochylić nad kwestią na przykład kwestii również własnościowych, szerokości pasa drogowego, kwestiami technicznymi, jakiej szerokości musielibyśmy dysponować tam terenem, żeby nam rondo o określonych parametrach, a myślę, że co najmniej ronda średniego nam się tam po prostu zmieściło, mówiąc już kolokwialnie.
W takich sytuacjach bada się także, czy rzeczywiście w danym rejonie jest niebezpiecznie. Wbrew pozorom policyjne statystyki wcale o tym nie świadczą.
Jeżeli popatrzymy przez pryzmat statystyk, mam tu na myśli zdarzeń drogowych, które miały miejsce w rejonie ulicy Chechlanej, Pogorskiej i tego wyjazdu, to powiem szczerze, że ja osobiście nie pamiętam tam żadnych jakichś poważniejszych zdarzeń. Być może jedna w zeszłym roku, jedna stłuczka, która miała tam miejsce.
Problemem może też być finansowanie tej inwestycji. Budowa ronda nie jest tania. Koszt powstania średniego ronda, zdaniem szefa PZD, może wynosić nawet od 1,5 do 2 milionów złotych. Nie jest to więc mała suma. Być może dlatego z kilku wniosków zgłaszanych do Powiatowego Zarządu Dróg w podobnych sprawach udało się zrealizować tylko jeden.
Skrzyżowanie w Libiążu, drogi powiatowej ulicy 1 Maja, ulicy Sikorskiego, ulicy Jaworowej i dodatkowo z wlotami dróg gminnych. To jest to takie popularnie nazywane Skrzyżowanie o 7 wlotach.
Zdaniem radnej Kowalskiej, aby koszty minimalizować, można byłoby pomyśleć o takim rondzie, jak jest przy ulicy Zielonej na dworcu ZKKM. Czy ten pomysł trafi do realizacji? Dziś za wcześnie, by o tym przesądzać.